Z pozoru zwykły dzień w Zielonej Górze. Zwykły mężczyzna, zwykła wizyta w lesie. Ale to, co miało być chwilą wytchnienia, zamieniło się w tragedię, która wstrząsnęła całym miastem. 12 października, Racuła, przedmieścia Zielonej Góry. Pan Marcin, 46-letni kierowca tira, podczas przerwy w trasie postanowił udać się na grzyby. Jego jedynym towarzyszem był pies, Serafinka, mały, wesoły York. Jednak po chwili zniknęli. Nikt nie wiedział, co się stało, dopóki nie przyszła straszna wiadomość. To był normalny, spokojny dzień. Pan Marcin po prostu chciał odetchnąć od długiej drogi, zjeść coś na świeżym powietrzu, a las miał być tylko chwilą wytchnienia. Wziął psa na smycz i ruszył na pobliskie pola. Zniknął bez śladu, a kiedy ostatni raz kontaktował się z rodziną, nic nie wskazywało na to, że coś złego może się wydarzyć. Po rozmowie telefonicznej, która nagle się urwała, rodzina nie miała żadnych wiadomości. To, co miało być spokojnym spacerem, stało się początkiem koszmaru, który zakończył się tragicznie. Trzy psy zaatakowały pana Marcina. Trzy potężne stworzenia. Szkolone, jak się wydaje, do pracy w policji. I to one, zamiast pomóc, stały się narzędziem śmierci. Prokuratura bada, czy te psy, mające być przeszkolone do pracy w służbach, były naprawdę przygotowane do jakiejkolwiek roli. Według informacji Gazety Wyborczej nie przeszły niezbędnych testów i nie nadawały się do służby. A mimo to uciekały ze strzelnicy, szaleńczo atakując grzybiarza. Na miejscu tragedii, według świadków, psy były wyjątkowo agresywne. Pan Marcin starał się uciekać, jednak nie miał żadnych szans. Na nagraniu z kamer monitorujących teren strzelnicy widać, jak psy przełamują ogrodzenie, dostają się na zewnątrz i zaczynają ścigać grzybiarza. Choć próbował wzywać pomoc, stracił kontakt z rzeczywistością, a jego ostatni krzyk o pomoc pozostał bez odpowiedzi. Zginął tam, w lesie, sam, w brutalnym ataku, który zakończył się jeszcze przed przybyciem pomocy. Zaledwie kilka chwil. Zwykła chwila spokoju, która zakończyła się atakiem. Mężczyzna, który starał się uciec, krzyczał o pomoc. Ale było już za późno. Psy były nieustępliwe. Przerażenie, jakie musiał poczuć, trudno sobie wyobrazić. A wszystko to, bo strzelnica nie zapewniła odpowiednich środków ostrożności. Ogrodzenie wokół strzelnicy nie było wystarczająco silne, by powstrzymać te potwory. I w tej chwili zniknęła jakakolwiek nadzieja. Tragedia była nieunikniona.
Świadkowie twierdzą, że ogrodzenie wokół strzelnicy, które miało trzymać psy w bezpiecznej odległości, było zbudowane z cienkich desek i siatki, które z łatwością mogły zostać sforsowane. Mimo ostrzeżeń o groźnych psach, które mogły stanowić zagrożenie, nikt nie spodziewał się, że dojdzie do takiej tragedii. Ogrodzenie nie wystarczyło, by zatrzymać dzikie, szkolone do agresywnych działań psy. Właściciel psów, jak się okazuje, nie zadbał o odpowiednią ochronę. Właściciel psów, emerytowany policjant, nie miał pojęcia, jak szkolić psy. Nie tylko nie przeszły wymaganych testów, ale nigdy nie zostały odpowiednio wychowane. I teraz nie ma już powrotu. Tragedia, która miała miejsce w Raculi, wstrząsnęła nie tylko Zieloną Górą, ale całą Polską. Zginął człowiek, a odpowiedzialni nie zostali jeszcze ukarani. Każdy dzień przynosi nowe pytania. Kiedy ta sprawiedliwość nadejdzie? To, co miało być zwykłą chwilą relaksu w lesie, zakończyło się w sposób, który wstrząsnął nie tylko Zieloną Górą, ale całą Polską. Zginął niewinny człowiek, który tylko chciał odpocząć w lesie, a psy, które miały być narzędziem pomocy, stały się narzędziem śmierci. Niezrozumiałe zaniedbanie, brak odpowiednich środków ostrożności i tragiczna niewiedza właściciela doprowadziły do nieodwracalnej straty. Czy w końcu sprawiedliwość zostanie wymierzona? Kiedy odpowiedzialni za tę tragedię poniosą karę? Nadzieja na to, że te pytania w końcu znajdą odpowiedź, jest coraz bardziej ulotna.